O, nie mam woreczka żółciowego, często odczuwam ból godanie, bulgotanie po posiłku. Jak powinnam zbilansować tłuszcze? No to Ania, zacznij.
Fajny temat. Osoby, które nie mają pęcherzyka żółciowego już wiele, wiele, wiele lat, najczęściej nie mają najmniejszego problemu z keto czy ze stylem niskowęglowodanowym, ale jeśli jest to, nie wiem, rok, dwa po usunięciu pęcherzyka, u niektórych czasem dłużej, ale to jest też zmienna osobnicza, zbyt duża ilość tłuszczu w jednym posiłku może powodować, że przewody żółciowe nie są na tyle szybko, nie, nie mają na tyle żółci, żeby reagować na tak dużą ilość tłuszczu w jednym posiłku, no bo teraz jeśli mamy pęcherzyk żółciowy i on jest pełen żółci, to on daje bardzo duży wyrzut, żeby strawić większą ilość tłuszczu, praktycznie każdą ilość tłuszczu. Ale jeśli tego pęcherzyka żółciowego nie mamy, to przewody żółciowe przejmują rolę, również wątroba i, i tutaj tej żółci czasem może zabraknąć nie w ogóle, żeby trawić tłuszcz, tylko żeby trawić zbyt dużą ilość tłuszczu w jednym posiłku. I teraz ile to jest za dużo, to ty, pacjencie, będziesz wiedział, bo u każdego to jest inny poziom tolerancji. Więc jeśli jest taki dyskomfort, to po prostu w następnym posiłku troszeczkę mniej tłuszczu, albo zamiast dwóch posiłków robimy trzy, czasem nawet cztery posiłki, jeśli to jest bardzo krótko po wycięciu pęcherzyka żółciowego.
Dlatego też tak jest. Ja z-, zawsze powtarzam pacjentom, że to jest ta sytuacja, która jest diametralnie inna od tego, co mówimy wszystkim innym. To znaczy mówimy, że można jeść maksymalnie trzy posiłki, często dwa, a nawet jeden, ale w-, już bez pęcherzyka żółciowego może to nie być dobre zalecenie, czyli źle funkcjonujące, czyli jeżeli nie masz pęcherzyka żółciowego, to prawdopodobnie nigdy nie będziesz mógł, mogła jeść jednego posiłku dziennie i po prostu to trzeba wziąć na klatę.
Tak. Mhm.
Dodatkowo jeszcze ja osobiście czasami zalecam żółć zewnętrzna, czyli taka wołowa w postaci suplementu. Czy tobie się zdarzyło też komuś zalecać żółć wołu? Ową?
Chyba w dwóch czy trzech przypadkach, ale tak naprawdę najczęściej robotę robi zwiększenie do czterech posiłków dziennie.
Często powtarzamy, że zdrowie zaczyna się od wiedzy i to prawda, bez wiedzy nie ma świadomości, a bez świadomości nie ma zdrowia metabolicznego, o które w dzisiejszych czasach naprawdę trudno. To jak najlepiej tą wiedzę zacząć zdobywać? Ja osobiście zacząłbym od kuchni Braci Rodzeń, bo to jest połączenie praktycznej wiedzy, ale też przepisów konkretnych, które możecie już od dzisiaj wdrażać. A ja zacząłbym od edukacji dzieci, bo to edukacja dzieci jest najważniejszym elementem do tego, aby społeczeństwo było zdrowe, a do tego służą książki Detektywi na tropie zdrowia. Najwięcej jednak osób rozpoczęło styl niskowęglowodanowy od tego bestsellera Metoda odchudzania Braci Rodzeń.
Potężna pigułka inspiracji, która zapaliła wiele osób do zmiany swojego życia. Łykać trzeba trzy razy dziennie, popijając wodą. Yy, Zapraszamy serdecznie na stronę bracia rodzeń kropka p l. Tam cała wiedza w postaci książek w zakładce książki.